Teraz idę do Ryszarda i do Mateusza. Mateusz dostał niezły wpierdol. Zobaczymy, co robią chłopaki przed ogniskiem. Dzień do...
Weź wypierdala!
Dzień dobry, o co chodzi?
Weź się stąd wyjdźcie, my sobie gadamy tutaj swoje, a wy...
O dziołchach, tak jak mówię,
O dzióbka.
No niekoniecznie o dziąchach, no ale... No i chcemy sobie pogadać o naszych sprawach.
A se...
A boli cię dupsko, bo to jest film reportażowy, dokumentalny.
Nie boli mnie dupsko.
Pokaż dupsko. Daję radę.
Dobra.
Nie boli mnie dupsko. Ej, dobra, idźmy, co chcemy pogadać.
Dobra, pozdrowienia jeszcze tylko.
Pozdrawiam Weronikę. Mateu...
Jaką Weronikę? No mów.
Cy.
Ciszewską? A co z nią?
Ja nie wiem. I pozdrawiam Sebastiana Hartmana, najlepszego ziomka. I żółwik dla niego. I Mateusza.
Ja chciał... Ja chciałbym pozdrowić dla tych... Pozdrowienia dla tych wszystkich, którzy dzisiaj tutaj są.
To jest Marko! Marko to jest!
O, o co chodzi? O co chodzi?
On jeździ yy, Seatem Cordoba, bez prawo jazdy, najebany cały czas jeździ i policja go jeszcze nie zwinęła, ale to jest kwestia czasu. Tutaj przyszła Magda.
Aha. Oni się tutaj przynieśli.
Pozdrowienia.
Witam,
Ej, no idźcie
Tutaj przyszła Magda.
witam, siema!
stąd, my chcemy pogadać o naszym.
Tutaj.
Co? No idźcie stąd!
Yy, tu, chwila.
Słuchaj, ja chciałem pozdrowić wszystkich, którzy są dzisiaj tutaj
Tu.
A ja?
obecni.
A ja bym chciał pozdrowić...
Franiu,
Ja
A ja
Franiu tutaj.
fundatora szampana!
bym chciał pozdrowić Żubra!
Pozdrowienia dla, pozdrowienia dla pana Żubra.
Żuber, żuber,
Jebać Żubra!
Żuber, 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 Żuber!
żuber! Nie, ale chyba lepiej, nie? Jak ostatnio?
Lepiej, lepiej, bo lepiej.
Lepiej!
Bo jest y, miła atmosfera i w ogóle, nie? Dobra, na razie.